Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Moje nazwisko Makoś Piotr. Chciałem pozdrowić wszystkich jeszcze raz hodowców, hodowczynie w nowym roku 2026, aby ten rok był lepszy od tego zeszłego. No mówię, ja tutaj mam taki malutki gołębnik rozpłodowy. No posiadam tutaj gołębie z linii Hurricana 51, ale jak zacząłem gołębiami tutaj, kurczę, sprowadziłem gołębie w 2018 roku, można powiedzieć, że to był gołębnik. <laughs> Było to taki malutki gołębnik zbity metr na dwa. Od razu tam było tylko 5 par. Z tamtych, można powiedzieć, 5 par poszło u mnie to tak bardzo łatwo, prosto. Były to znakomite gołębie, które kolega mi tam tutaj z Dolnej Bawarii, gdzie ja tutaj mieszkam, nazwisko ma Hans Bała, uszykował mi, sprzedał, polecił. Było to więcej odkupionych tych gołębi, ale kazał mi tylko oprzeć sobie na razie na początku na tych gołębiach. Wybrał dla mnie je i powiedział, żeby na tych opierał swoją właśnie tutaj hodowlę. Jak poznałem Hansa, oni w 2017-2018 roku, chociaż mistrza oddziału nie zdobyli, no to mieli chyba tam drugie miejsce, najlepsze lotniki oddziału. Lotował totalnym, nie totalnym, tylko klasycznym wdowieństwem samców. Było 40 samców do lotu, nie było nigdy więcej, a było nawet mniej. Dlaczego? On tak mocno selekcjonował te gołębie i jak ja do niego trafiłem, to naprawdę miałem bardzo dużo szczęścia, bo oddawał mi te gołębie z sercem i to, co u niego było najlepsze, było zaraz u mnie. Były to gołębie późniejsze, nieraz nie można było po nich pociągnąć młodych, no ale od razu te gołębie tak samo robiły bardzo dobre rezultaty. Jak ja miałem tutaj 5 par, w pierwszym roku wychowałem 20 gołębi, wyszedł DV234. Nie będę całej historii tam mówił o tym gołębiu, bo już wielokrotnie tylko powtarzałem. Od razu ten gołąb wybił się tam. Czwarte miejsce w Polsce, czyli pierwszy przewodnik w drużynie GMP Bugała Mariusz Nikola. Za rok był 31, tak samo w maratonie. Dwukrotnie najlepszy lotnik oddziału, najlepszy lotnik rejonu, drugi lotnik rejonu, 53 konkursy, wiele, wiele tam naprawdę znakomitych konkursów. Na następny rok wychowałem 25 gołębi. 25 gołębi, wyszła samica 18-14. Tak samo latała w drużynie Bugała Mariusz Nikola. Ta samica od razu też, od razu od młodego się pokazała. Była tam od razu najlepszym gołębiem u Bugała Mariusz Nikola na gołębniku. Później tak samo była w drużynie ósmego przewodnika kategorii A w Polsce z koeficjentem miała 3 chyba 3,9 do kategorii A, 4 z kawałkiem do B. Później ta samica miała ogólnie przez 4 lata 10 konkursów w pierwszej dziesiątce. Szczęścia brakło, bo miała nawet wyjściówkę pod olimpiadę.
No mówię, jak tutaj tak wszystko dobrze poszło, to tak samo człowiek popełniał wiele błędów, jak i wiele innych hodowców. Tak samo te błędy, które popełnił mój kolega ten Hans, popełniłem ja tak samo. Jak go poznałem właśnie, no to właśnie wtedy dominowało u niego Hurrican. Miał super gołębie z Kleine Dirka, to były gołębie bezpośrednio z Annelies, czyli to była siostra Annelies, siostra Annelies naparowana na syna Kleine Dirka. No później te gołębie tak samo odkupiłem. No bo on tych gołębi tak samo, gdzie mu naprawdę robiły tę robotę, ale no Hurrican gdzieś tam szybciej się pokazywał. No to usunął tego Kleine Dirka, a ja w tych pięciu parach miałem tak samo dwie pary z Kleine Dirka, te gołębie są do tej pory. Ja tak samo zrobiłem ten sam błąd co on. Nie poszanowałem tych gołębi, a w tych gołębiach, gdzie się te pojawiły gołębie, od razu były pierwsze konkursy. No i nie wiem dlaczego tak, ale sugerowałem się tak samo, nie było wiedzy, nie doświadczenia. Te, co on błędy popełniał, chociaż był bardzo dobrym tak samo hodowcą, robiłem to samo ja. No u niego nie było tam, żeby gołąb siedzieć tam za darmo siedział. Jak gołębie nie robiły, 13 lotów były, musiały robić 60%. 50% nie było, jak było 50%, gołąb nie zostało na gołębniku. Na 13 lotów nie było znaczenia, czy to był gołąb roczny, czy to był gołąb dwuletni. Nie miał 7 konkursów, gołąb dalej nie siedział. Była likwidowana od razu linia gołębi na gołębniku lotowym i to samo w rozpłodzie. Wchodziły następne gołębie, chociaż miał gołębie dobre, sprawdzone, dokupywali, było ich stać, kupywali zaraz następne drogie gołębie. No to ja też na tym korzystałem, no bo te gołębie, które u niego się pokazały, a wprowadzał następne, bardzo mocno je rozwijał, no to ja mogłem te gołębie sobie odkupywać. Później tak samo, jak już tego Kleine Dirka tak nie poszanowałem, to tak samo może też chcę powiedzieć takim młodszym hodowcom, którzy postępują, którzy dopiero zaczynają tą hodowlę. Jak ja myślałem, że jak u mnie tak łatwo to wszystko poszło, znikała, no to później mówię, a doparuję do tego, jak już fajnie szybko poszło, doparuję Hurricana. No, gołębie na szybkość. No oni też tutaj, Hans tak samo robił, bazowali na gołębiach sprinterskich, ale Hurrican to nie jest tylko gołąb sprinterski, potrafi w różnych warunkach lecieć, gdzie pokazały te gołębie, co latały w drużynie Bugała Mariusz Nikola, gołębie od razu pokazały się czołowo w Polsce. Jak on tak doparowywał, ja też doparowałem. W końcu później chciałem gołębie z tej pierwszej linii. Jak było z pierwszej linii, to miałem wszędzie we wszystkich gołębiach Hurricana. Był Hurrican w Kleine Dirku, w Superdomenie, który później były z doktorem Szwidze, z gołębiami Prange. No i jak tak się zamknąłem w tym właśnie Hurricanie, to już w pewnym momencie nie było do czego doparowywać. Nie mówię, że gołębie nie wychodziły, bo wychodziły tak samo. Pojawiały się na innych hodowlach, od razu poszły, I od razu też te gołębie na pokrewieństwo tak samo robiły. Na dzień dzisiejszy zostało tutaj parę gołębi właśnie w pokrewieństwie, ale widzę, że gołębie, jeżeli typowo gdzieś w krzyżówce się pokazywały, no to od razu było większa witalność tych gołębi. Nie tylko te gołębie leciały w lotach takich łatwych, ale w tych lotach trudniejszych się tam. No mówię, nie jeden hodowca już w Polsce przekonał się, że chociaż tutaj jest malutki gołębnik rozpłodowy, ale te gołębie u dużych hodowców znanych w Polsce naprawdę robią robotę. No i to mówię, jak mi w pierwszym pokoleniu gdzieś tam się fajnie pokazało, na drugi coś nie wyszło, no to już brałem te kleine dirki, odkładałem i były jako mamki traktowane. No jak i po tych następnych gołębiach fajnie szło, no to tak podkładałem. Ale w końcu się przekonałem, że tam, gdzie właśnie te kleine Dirk się pokazywał, no to te gołębie naprawdę super się sprawują. Na dzień dzisiejszy nie ma już miejsca na podkładanie, bo każdy gołąb będzie prasował na siebie, będzie wychowywał swoje młode. Już tak robię od 2 lat. Gdzieś tam było tych gołębi może nie tyle więcej, ale starałem się wyciągnąć z danej pary więcej gołębi. Ale jak człowiek chciał zakombinować, przekombinować, tu podłożyć, to to nie zawsze wychodzi. Gołębie nie lubią, kurczę, zmian, nie lubią podkładania gdzieś tam. No to jak gdzieś tam jajka podebrać, nieraz samce takie, kurczę, broniły, to pobiły jajka. Później jak gdzieś podłożyłem, gdzieś coś czasem nie zeszło, zeszły. Albo akurat tak się zawsze zdarzało, że do tej pary gdzieś się podłożyłem, samiec wszedł, była jajecznica. No i dlatego najlepiej jak gołębie wychowują swoje młode i to wtedy gołębie nie jest za bardzo ingerowane i te gołębie naprawdę wychowują te młode i lepiej to wszystko tak wychodzi. Mniej ingerencji, mniej tam podkładania, mniej kombinowania. Wiadomo, gołębie trzeba przeparować. Sam się przekonałem w zeszłym roku, te gołębie super, które mi się pokazały w Polsce, nie przeparowałem ich. Później w zeszłym roku przeparowałem, wyszło super. Pokażę tutaj tego mojego najlepszego samca. To jest syn mojego bociana, brat tego DV 234. To jest bardzo piękny gołąb, zobaczcie jego oko. On mi wygrał tak samo jako roczny, od razu wydał mi tą samicę 18-14. 18-14, co była w drużynie ósmego przewodnika kategorii A. On wydał ten gołąb mi, czworo jego rodzeństwa zrobiło drugie konkursy, troje wnuków zrobiło pierwsze konkursy.
I jakbym sobie dał rękę obciąć, że ten gołąb co roku, gdzie te gołębie będą szły, będą one latały i nie jedną hodowlę właśnie zachwycą i ten. To nie jest tak. Jeżeli w jednym roku wyszło dobrze, drugi rok też, ale nieraz rok nie spasuje. Będą loty z wiatrem, inne położenie gołębnika i nie zawsze tak to wyjdzie. No mówię, rękę bym sobie dał obciąć, że co roku po tym samcu będą gołębie leciały. Ja nie mówię, że jak nie da on, to lecą po jego jeździe. Daję teraz przykład. W 2023 troje jego dzieci poszło do Tomasza Czaplińskiego. Żaden nie obleciał lotu. Jak nigdy się to nie zdarzyło. Ale były tak samo dwa gołębie po jego dzieciach. I tam było wparowany prangę. Gołębie się obroniły, wstydu nie było. Bo gołąb się pokazał, był najlepszym gołębiem u Tomasza Czaplińskiego na gołębniku. Mieli 4 loty, 4 na 4, drugi lotnik oddziału. Ten właśnie samiec jest naparowany na córkę Szwidę 500. One dają 11-lotki. Po nim nie idą 11-lotki, ale idą po jego samicy. I drugi też gołąb właśnie u Tomka Czaplińskiego, co się wtedy też obronił, był po następnym jego synie, 11-lotku. Bo tam był chyba też siódmy na gołębniku, a też jako chyba 20 lotnik. Czyli gdzie myślałem, że gołębie co roku będą leciały. Co roku lecą, no ale nie zawsze z tego właśnie pokrewieństwa, z pierwszego, nieraz rzucą z drugiego. Dlatego jak hodowcy gdzieś tam <clears throat> młodzi zaczynają, no to ambicje są duże. Coś im gdzieś nie wyjdzie, coś się przeparują, zaraz się kurczę załamują, za wszystko. No ja mówię, u mnie poszło łatwo, bardzo łatwo, nawet za łatwo. Kiedyś to myślałem też całkiem inaczej, na dzień dzisiejszy mam całkiem inny obraz, bo wiem, że gołębie to są nie maszyny. W tym roku lecą te gołębie, na następnym roku lecą po ich dzieci. Nie ma nigdy gwarancji, że ten gołąb rzuci w tym roku tą linię. No mówię, loty się zmieniają, ciężkie są warunki atmosferyczne, no ale dają se rady. No ta 18-14 jego córka, no miała 10 konkursów w pierwszej dziesiątce. Następnego gołębia, którego o mało, już ten gołąb już myślałem, że jego właśnie zlikwiduję. To jest oryginalny Kleine Dirk, Kleine Dirk i Hurrikan. Jak tutaj Hans, ten kolega był, no obydwoje tych hodowców właśnie nie żyją, nie? Dlatego, no mówię, później, jak już jeszcze raz powiem, jak się zamknąłem w tych właśnie tak, tych hurrikanach, jak oni tam najpierw zmarł Krystian, za 2 lata zmarł, już teraz właśnie chyba 4 stycznia, 2 lata minie jak zmarł Hans. Odkupiłem te gołębie, od razu gołębie poszły w krzyżówkę, bo odebrałem te gołębie wszystko praktycznie w krzyżówce. Naparowałem te gołębie szwidę na szwidę, naparowałem prangę na prangę. No mam super teraz gołębie właśnie do krzyżówki. No mówię, tego gołębia też nie poszanowałem. Jest to piękny gołąb, naprawdę bardzo ułożony.
No mówię, on mi od razu wydał, to jest bezpośrednio Kleine Dirk, tak mówiłem z Annelies. Od razu mi wydał w pierwszym roku gołębia, co miał 16 konkurs, bardzo wyrywisty gołąb. Na drugi rok, ja mówię, ja tutaj gołębiami nie latam, daję do różnych hodowców, to nie jest takie łatwe. Presja jest duża, bo wychowasz 5-6 gołębi, tak średnio gdzieś hodowcy biorą. No i te gołębie muszą się obronić. Dają radę, bronią się. Ale no niektórzy hodowcy też dużo nie osiągnęli. No i u tych hodowców też te gołębie mają ciężko się wybijają się, ale no nie wybiją się dalej. No dlatego już no tak się zastanawiałem, 2 lata później było tak, że no coś mi ten gołąb nie daje. Całe szczęście zostawiłem, poszanowałem. To jest jeden z lepszych teraz gołębi rozpłodowych. On ma tą samą samicę, też córkę Szwidę 500, co ten przed chwilą syn Bociana 5429. I z ich gołębie, z tego samiec, z tamtej samicy sparowały się też na pokrewieństwo. A tak mi się sparowały, nie miałem gdzie doparować, zostały. Wydają też super gołębie. No i mówię, ten Kleine Dirk od teraz od 3 lat jest naprawdę podstawowym gołębiem. Zielińskiego Bogusława, oni latają, klub Góry Sowie, no jak to już to mówię, nie pozwolą im otworzyć właśnie oddziału, latają w klubie sobie. Drugi gołąb najlepszy na gołębniku, 11 na oddział, jego córka. Ale ta córka już tam jako trzeci, czwarty lot, ona była pierwszą lotniczką. No później ostatni lot gdzieś tam trochę się spóźniła, no ale tam były bardzo <laughs> minimalne straty. Tam było chyba do pierwszego gołębia, tam 0,5 punktu, tak mieli wyrównane loty. W zeszłym roku to samo, jego córka obleciała u Tomasza Czaplińskiego i syn, obydwa, dwie sztuki były tak samo. Gdzie z tamtego samca u Tomasza nie obleciały, po wnukach obleciały, po nim obleciały. Samica też siadała pierwszej dziesiątce z ósmym lot. W tym roku ta samica zrobiła cały komplet lotowy. Tak samo ostatni lot mieli maraton wymagający chyba z 14 godzin. No siadła za konkursem, ale wróciła. Tak samo te dwa gołębie mieli bracia Wrony, mistrzowie Polski. Dwa razy pierwsze na gołębniku u nich siadały. Później jako roczne komplet lotowy robiły. Tak samo i te gołębie, i tak samo po tamtym 54-29, tym siwym białolocie. Samica nawet na pierwsze 6 wkładań miała 6 konkursów. Tak samo jest gołąb po nim trzyletni. W tym roku tak samo jego właśnie, to będzie wnuk. Jego wnuk 5 konkursów, 40 na oddział zamknął. U pana tak samo w klubie Góry Sowie, pana Michty Jana bezpośrednio po tych rodzicach, tego samca i przed chwilą tego 54-29 białolota, właśnie córka, ósmy i szósty i dziewiąty konkurs. Tam lata Krzysztof Szkolny, wybijała się między tymi gołębiami sprinterskimi.
Pokazuję tutaj takiego samca, dlaczego, bo gdzieś hodowcy piszą w komentarzach, pytają się, czy jakieś gołębie były z Hurricana na nabycie. Zawsze gołębi tych wyciągaliśmy mniej, jakby hodowcy chcieli. No mówię, te gołębie było, by 7 sztuk było zarezerwowanych dla dwóch hodowcy. Gołębie trzymałem do końca grudnia. Na dzień dzisiejszy telefonów nie odbierają. Tak to bywa. Jak to ktoś ma miękkie serce, to ma twardą dupę. Tego gołębia myślę, że to jest warto. I chcę go naprawdę polecić. Ja mam jego siostrę tutaj na gołębniku. To jest gołąb, co u pana Michtajany, jego siostra miała szósty i dziewiąty konkurs. Czyli siadała pierwsza i druga tam na gołębniku, przebijała się między gołębiami Krzysztofa Szkolnego. Wiadomo, Krzysztof Szkolny to mistrz sprintu, no ale tamta samica radziła sobie z tamtymi gołębiami. Z dwóch stron, tutaj jest ze strony samic, to są córki Szwidy 500. Ze strony ojców, no to jest doparowany z jednej strony, jest 5429 córka. Ze strony tego Kleine Dirka syn, czyli Hurrican na Szwidę, Szwidę z dwóch stron na pokrewieństwo. Tego gołębia, którego pokazuję, to jest bezpośrednio po siostrze tego gołębia, którego przed chwilą miałem. Tamten miał 574. Ten ma numer 569. 569 jest to gołąb potężny, piękny, mocno zbudowany. Temu gołębiowi nic mu tutaj nie brakuje. To jest brat do siostry od pana Michtajan Mazana. Pan Janek nazywa tą samicę Mazana. Samica do, można powiedzieć, szóstego lotu, najlepszy gołąb na gołębniku, 5 na 5, gołąb 5 razy typowany, 5 razy w konkursie. Na siódmy lot poszła, lot z wiatrem, samica się zgubiła. Ale tak samo córka tamtej samicy wydała też już fajną, fajną tam samicę, co siadała tam czołowo na oddział, była tam chyba w 13 na oddział. 2 lata temu też poszedł gołąb samiec do pana Bogusława Zielińskiego, tak samo to jest kolega pana Michtaja. Od razu pokazał się, był najlepszy na gołębniku u pana właśnie Zielińskiego. W tym roku pan Janek też powiedział, Piotrek pomazanej wyciągnę 4 młode. Tak wyciągnął, że pierwsze jajka podłożył, gołębie zbiły, drugie jajka to samo podłożył, wszedł inny samiec, mówi jajecznica. No dobra, to ja mówię, panie Janku, ja panu wyciągnę, to mówię po tej mazanej. No myślę, że to będzie pociecha właśnie z tego gołębia. To jest najdalsze pokolenie, jakie tutaj mam u siebie, ale to nie znaczy, że najgorsze. Pokazuję, który tutaj jest taki wyrywny. Naprawdę, nie wiem, no ten gołąb to mówię jak kaskader. Bardzo fajny gołąb, bardzo ułożony. Ale to, nie wiem, gdzieś naparował się na dwie samice sobie wziął. Wyrywny gołąb, gdzieś tutaj pióro już połamał, bije się jak nie wiem. No ale myślę, że warto tego gołębia polecić. Dlaczego? To jest bezpośrednio znowu wróg do 5429, czyli bezpośrednio po jego synie, tego 5429.
Wydał od razu w pierwszym roku roczny ten gołąb, dołożony tam jest Hurrikan Sprange. Wydał najlepszego gołębia u Tomasza Czaplińskiego na gołębniku, drugi lotnik oddziału Rypin, 4x4. Następny gołąb był brat typowany do 56. przewodnika kategorii A w Polsce. Trzecia siostra była typowana do 68. przewodnika kategorii A w Polsce. Czyli troje dzieci wydała ta para, super gołębie wyszły. A nie dość, że tam było jeszcze w tej 56. drużynie przewodnika i 68 GMP, tam było pięcioro jeszcze wnuków, czyli 7 gołębi bezpośrednio, dwa bezpośrednio od nas i 5 po synie Bociana, czyli po wnukach, prawnukach do Bociana, czyli tam 7 gołębi było typowanych. To były gołębie w drużynie u Grzesia Marekwicy oddziału Węgierska Górka. Dlatego myślę, że ktoś by, jeżeli te chciał gołębie sobie do nabycia, to myślę, że jakąś tam naprawdę miałby pociechę z nich. I jeszcze raz do tych młodych początkujących hodowców, że jeżeli w pierwszym roku gdzieś im coś nie wyszło, niech się nie załamują. Następny rok, duże predyspozycje, można też wspaniałe osiągnięcia właśnie wykonać. No u mnie poszło, można powiedzieć, łatwo, prosto, ale tak samo popełniam błędy, dużo błędów popełniłem. Nie jeden hodowca nie przyzna się, że popełnia błędy. Ja tam mówię zawsze, jak jest. Jak tam popełnia się błędy, trzeba też o tym powiedzieć. Nie ma zawsze kolorowo. Dlatego jeszcze raz pozdrawiam i dziękuję wszystkim hodowcom.